Dzień dobry moi drodzy, witamy was ponownie w ROTWOOD. Zrobiliśmy sobie jedną rundkę na tym pierwszym poziomie i ja mam teraz taki piękny młot, powiedzmy.
Tak, ja dalej mam kule moje.
To jest młot tego takiego wielkiego mini-bossa z pierwszego poziomu.
A w sumie tak.
I tu mogę robić takie coś, no i w zasadzie
<laughs> Ty robisz dokładnie to co on, bo on też ma taki zamach piąchą przecież.
siups, no. Dokładnie.
Tak, ja mam te swoje kule, może kiedyś jakieś inne kupimy. No i idziemy na trzecią mapę, bo jest więcej do odkrycia.
Tak. Więc trochę się ulepszyliśmy, zobaczymy, tylko że tutaj to już jest no 38 ataku, potem 24, ale mamy dużą obronę, 35, więc tu jest git.
A my 24 tylko.
No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu nikogo nie znamy, żadnego przeciwnika.
Tak, więc będzie ciekawe, no bo tu całkowicie coś nowego trafiamy, co nie?
Flydere, flydere. Może też jakieś ciekawe bronie się spotkają z nami.
A, w sumie. Ciekawe, czy no, ale ciekawe, czy jest no więcej nowych broni, czy po prostu skórek, co nie? U.
A, to chyba... A, krytyk. A, może to...
To było syf.
Ja chyba wezmę to.
Które chcesz? To ja biorę to.
No dobra. Miał krytyki, co ten tam chce? Stinks, na bagnach jesteśmy. Czytamy to nagle?
<laughs>
It's huge. Boss jest huge. Coś tam, coś tam.
No dobrze, kolego.
Dobra, piesek tam kici, lisek, piesek kici w oko.
<gasps> O, ale są na hita.
O, dzień dobry. Ej, jak dla kogo? Dla mnie na dwa hity. O, fuj. A, tu coś się robi, to wybucha. Co to kurde jest?
To jest, wyjdą z tego takie małe?
I jedne głupoty wyjdą. O, już mnie biją. Gdzie? Jakie to szybko.
A ja mogę się ruszać, patrz!
O kurde. Ui.
I już nie. <laughs>
Ale mogłaś. Dobra, tutaj gówno. Więcej gówna czy upgrade'y?
Upgrade. No, upgrade.
A to jest takie...
Teraz i...
A, dobra. <laughs> Szybko wybucha. Bardzo szybko wybucha.
No to tak.
O, tu jest jeszcze większy. Fuj, to robale same. Fuj. Nie, fuj, to co to za poziom beznadziejny. Brzydkie to. Uwaga, co to robi?
Jak ja to wtedy zrobiłam, że byłam w stanie latać?
Ja nie wiem. Co to kurde robi?
Bo to jest jakaś ćma.
Fuj. Ej, obsmarkało mnie. Jestem wolny. I'm very slow.
A, można było w to uderzyć tym czymś, wiesz?
Co?
Dostał sam ze swojego w mordę dostał.
A, okej. Że to gówno trzeba rozwalić.
No spadać co.
Uważaj! <laughs> Tu pełno rzeczy chcecie zabić na ziemi.
Niebezpiecznie jest, no.
To ja sobie wezmę chyba to.
A ja wezmę to. Idziemy w krytyki.
No idziemy.
A tutaj większego wyboru nie mamy. Ciekawe, jaki tutaj będzie mini boss. Ile ja tam go... Fuj, to jakieś oczy lata. Ej! Obsmarkali mnie znowu.
Uważaj!
Ej! Przecież ja ledwo wstałem, nawet nie zdążyłem jeszcze wstać, a to mnie ktoś bije. Co to jest?
O kurde!
No dokładnie. Co tu się dzieje?
Dziwne rzeczy tu nas atakują.
O, w pupę, co to jest? A, to gryzie. A, ja wlazłem w coś. A, czym ty kurde jesteś? Ła, to mocno bije.
<gasps> Znowu!
Ała. To jest bardzo nie... O, no to który upgrade wolisz?
<laughs> Ej, co to jest za... <laughs> Nie lubię czegoś takiego, bo uważam... No, nie wydaje mi się, że to była jakaś inna ten.
No to nie ma sensu. No, to głupie. Żaden wybór. O, wlazłem w coś.
One strzelają czymś.
Pierdziule. Ja pierdziulę, to ja wolę nie wiedzieć, co to będzie za boss.
Mówisz, jednak się cofamy do tego.
Tak.
Do tego strzelania twojego.
Tak. Zostaw mnie. Dobra. No idziemy w krytyki, naprawdę. Albo to, czy to. A to biorę. Jak kogoś zabiję, to jestem krytyczny. Idziemy na tutaj, rozumiem, na woreczek?
Tak, ale nie będę brała tego. Chcę ich puszować.
Bierz fokusy.
Chcę ich puszować.
Fokus na youtubera prosimy tutaj. O, więcej.
O kurde!
Robale atakuje, mój panie. Macie. O kurde, ta kwiatka walnąłem. Jak to komary są z tego, z goticzka.
<laughs> Tu coś jest, uważaj.
A to dziwne, to tak strasznie szybko atakuje. A!
Ej, te można...
Można zablokować. Co to robi?
Mnie bije.
Uwaga, wychodzą z krzaczorów. Dobra. Jeszcze więcej oczów. <laughs> Jak dostał. <laughs> Kurde. Ja tu postoję.
No, niektóre to lepiej z daleka. No dobra, ale to...
Jakieś...
Myślałam, że to leczy, ale raczej nie leczy. Co to zielone?
Nie, nie, nie. Leczo?
Leczo?
Leczo. Fuj, ile robalu. O nie, tu jest. Muszę patrzeć na głupie kwiatki.
Uważaj.
Widzę. Wytrzymałe te.
Uff. Panie dziwny kolego.
Dostałam pierda jakiegoś.
<laughs>
A pomniejszyło mnie!
O. Kurde. No kurde, ile będziesz żreć? Ile tu jest tych robali? Dobra, dostało. Może.
O kur...
Leci. Leci. Nie tak.
Ale ja szybka jestem.
No bo od tego run speeda pewnie miałeś za coś tam.
Nocha po dodżu.
O, jeszcze więcej run speeda. Dobra, dawać mi krytyka za perfect dodge'a. Where now, my friendo? Where now, my friend?
Chodźmy do sklepu, bo a nuż będzie coś ciekawsze, najciekawszego. Coś, ale chociaż ty masz mało tych.
Ale ty, no to sobie ty coś kupisz na pierdziule, no.
No dobra. Ja coś sobie kupię, mówisz ładnego? <gasps> Uuu, jest coś ładnego.
Uuu, to jest ładne.
<gasps> Uuu, wszystko tu jest ładne. Kurde, bo...
O!
Uuu, brać to? Nie stać mnie. 15 to już kosztuje taka...
O!
A to by było też fajne.
No tu jedno jest, razem kupimy, ale to nic nie da jedno, no.
Ale to... No... A tutaj jakieś ciuszki. Ej, takie ciuszki ładne.
No to jest ładne. O! O! Więcej odzyskujesz zdrowia, jak się leczysz przy sojuszniku. Śmieszne. Ale to wszystko jest, bo to jest secik, tak?
Ej, tutaj...
To nie.
Nie, to nie. Akurat to nie jest od seciku, ale to i to jest secik. To i... To jest, ale nawet spoko. Ale...
A to co to robi?
A to chcesz to?
Poczekaj, co to jest?
No to jest to co...
A, pika.
Tak, pika.
A, pika, pika.
Jakby chciał być pikinierem.
Nie.
Chcesz to?
Dobra, mogę to wziąć. Ja sobie to kupię sam.
Chcemy się uleczyć za 50? To jest taniej.
No dobra.
To kto bierze? Ja czy ty?
Ty weź.
I teraz to powinno być co innego.
Powinno być automatyczne leczenie.
Tak!
<laughs> Dobra.
O!
Spitalamy.
No.
Let's go.
Tak. O, bosik, bosik. Co to za bosik? A nie, to najpierw.
To niezły bosik. Kolejny będzie bosik. No tutaj wiadomo, dopiero zaczynamy, więc to nie ma. A czemu ty dostałaś? A, ja też dostałem, nieważne.
<laughs>
O.
O, co dziesiąty zawsze dostajesz krytyka.
Uuu. Biorę to. 100% obrażeń krytycznych za te 10 strajków.
To ja biorę, że co dziesiąty będzie krytykiem. O, jakiś piesek.
Jakie słodkie. I co to będzie? Zabije to coś?
<laughs>
Do... Fuj!
Jak to jest jajcarz. Jednojajowiec.
Co on robi?
A ja tam wiem, co on robi.
Przepraszam.
Co się da rozwalić?
Uwaga! Sorki.
Ja na dole jestem, to nie wiem, co tam się dzieje w ogóle. Tutaj to bije. To się da rozwalić w ogóle?
Ej, moje kule mu do mordy wleciały.
<laughs>
<laughs> A! Teraz ja wyleciałam mu do mordy!
Nie chcę mówić, jak to wygląda, kiedy on coś je i ma tam dwie takie pełne, podwójnie pełne usta, no. Jak to jest jajcarz.
Nie, znowu mnie zjadł!
Mówisz, pochłania cię w całości.
No moje kule se może brać, a nie mnie.
Zakopał się.
No i zeżar! <laughs> On mnie gryzie.
To jest małpa. A on bije swoich, co ciekawe.
Znowu się przekopuje.
Mhm.
Znowu na mnie! A nie, dobra, tutaj.
Małpa bije. A, ty masz taki jakiś...
Dostałam.
No, będzie robił dziwne rzeczy.
No się kopie.
Dostał.
Żryj te kule.
Ciąga. Zajadaj ślimaki, Malfoy. Chyba się zakopał, nie. Idziemy do niego, czy tak bijemy wszystko inne?
Nie wiem, dwa razy mnie do ust wziął, więc... <laughs>
No tam mało życia, no, dobijmy go. Aj, myślałem, że akurat zrobię dodge'a. Masz jajcarz. Bij jajcarza. Kurde no, jest na hita. Dobra, padł. Pan jajcarz.
O, tu jest coś. Ja może to nie bierz tego! <laughs> Chcesz to? Czy wolisz to?
Mogę to.
To ja sobie wezmę to.
Co wybierasz?
A,
Więcej surowców?
upgrade'a czy...
Więcej surowców może.
No, jak i tak to nie ten... Nie mam jakichś wielkich nadziei na to, że tutaj przejdziemy wszystko, co nie?
Ja tu se skaczę. Wow, jestem wielki! Ale nie tylko ja.
<laughs> I nie tylko w grze mówisz.
<laughs> Kurde, nie ta strona.
Nie, uwaga, uwaga, uważaj. Tam cię, aha. Ja też jestem wielka. I taka ociężała.
Wielkie. Bywa. Surowce. Pik, mosy, bosy.
Dobra, leczonko tylko.
Leczonku.
Dajesz... Nie ma sampli? A nie, tam są.
Sampli miałoby nie być. No.
Odejdziesz trochę? <laughs>
Nie, wypiję wszystko, wydudlam. Cius.
Dobra, to ja uleczę i ten. I kupię nowe.
To lecz. Dziękujemy. Czy nie możesz kupić?
Nie.
Aha, bo ja gadałem.
Dobra.
No dobre, to upgrade'ik, my friendo. O, komarzyska. Jakie wytrzymałe te komarzyska. Zostawić mnie! Komary mnie gonią.
Uważaj, bo stalaktyty latają.
Co ci tu lata?
No pas z góry teraz będzie leciało.
Kurde, ile tego tu jest? Pomocy? Komarzyska mnie w dupę biją. O, okej. Czy to rozwalić? Tak.
Żyguś.
Panie kolego. Wow. Uwaga, robale.
Co tutaj? O Jezus Maria. Coś ciekawego masz przynajmniej?
Jak umrę, to się leczy.
Ale tylko raz.
Ta, a wezmę to. O. <laughs> A to chyba to.
Czemu jestem mniejsza od ciebie?
No, bo jesteś kobietą.
<laughs>
Zagadka! Będzie zagadka. Co bierzesz?
Coś, co nie jest tym głupim syfem, którego nie chcę zbierać.
Zagadka.
Ciekawe, to co tu będzie.
<laughs> No, ty się lecz do końca.
Dobra, i ty?
Niestety nie stać nas na kolejnego potionka.
A.
Idziemy po upgrade czy po tefrę? Po upgrade.
Upgrade.
A bo chyba tego ludzie nie wiedzą, że ja mam ogólnie pancerzyk, który mnie leczy za tefrę.
A, może być.
20% mnie leczy za tefrę.
Ej, przyszedł!
No ja widzę jajcarza. Wciągnął mnie. O, wyżygał mnie. Ale teraz nie robi tego tam shockwave'a, nazwijmy to. No mnie wciągnął. Ale dużo nie robi. Dobra. Padł. Cienia z niego. O nie, komarzyska, to gorzej. Pomocy. Jeszcze więcej tego gówna.
Kurde, kule mi wypadły.
Goń te kule. Kule dają fule. O.
<laughs> Mówisz sobie, że...
A biorę to. Jak...
No to ogólnie poprzednią tego rana tego do farmienia zrobiliśmy na tym.
No.
No to wolę to.
Idziemy na te corstone'y, czy co tam było?
No tylko. Tak. No to do upgrade'u. Znaczy do kupienia czegoś.
O Chryste No panie komarze. Panie komarze. Coś tu przyszło dużego.
Może jednak ja tam to powinnam wziąć, mówisz?
Coś tu jest duże. O Boże, skąd to się wzięło? Ja zaraz umrę. O nie, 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 no po co was tu tyle? Jeszcze żyję. Ale to już długo nie potrwa. Dostałem w dupę i umarłem. Żyję! A, zapomniałem, że ja mam wskrzeszenie.
Kurde, zmarnowane.
Plot twist.
<laughs>
Cicho. <laughs> Komarzyska cholerne.
Kule muszę po sobie pozbierać.
Uwaga, robale.
Na tego za sobą uważę najbardziej.
Panie. A kto to? A, to to. A kto to? A co to?
No przynajmniej po dwa teraz dostajemy, co nie?
Poporupu sklepik.
Sklep to nas nie stać.
No nie. Leczonko czy...
Czy upgrade? Na leczonko nie stać nas, więc upgrade. <laughs>
Jest to jakiś plan. I to za darmo.
No na jedno za darmo nas ten <laughs> stać, ale...
Please do.
Czy jest coś? No tak szczerze to...
Wszystko. Może to właśnie jak when you take damage, your next attack deals more damage.
No. To, no.
A teraz Luterek bierze innego damage'a. A.
To ten Sanguini Power?
No w sumie tak, to jest dobre.
Albo
You are right.
to teraz boss będzie. Przynajmniej bossa zobaczycie.
Bo.
Widzicie?
Zobaczymy bossa i dostaniemy po dupie.
Widzicie, jak nam dobrze idzie? To jakiś lisek, co nie? Ten lisek, który ciągle do nas gadał, wiesz?
Koło drogi. Chodzi lisek koło drogi.
No zobaczymy, co tam będzie posiadał. O fuj! Jaki słodki! Ale fuj. Ja piłeczką dostał! A nie!
To nie o Jezu, kolejny szybki. Już nie po sobie, już tutaj. Chryste Panie, jakie to szybkie.
Piłeczkę, no! Przynieś piłeczkę. Nie! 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 Jezus Maria, co tu się stało?
O Boże. Czy on zniknął?
Tak. Chowa się za skałami pewnie. Trzeba skały rozwalać, żeby go odkryć. No!
Ta jest.
Ej, ale ja strzelałam, wiesz o tym?
To jest, jasne, jasne, jasne. Pewnie byli oglądane jakie youtubery. Au, będzie mi bił. Nie.
O kurde! Ej, o, za chwilę umrę.
Umarłaś?
Mam...
O mój Boże, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się. Dobra. On coś robi. O, w dupę jeża. Liska.
O Jezus Maria! Kule do mnie! Kule do mnie! Kule do mnie! Kule do mnie!
Czy któryś jest na hita, czy jak to działa?
Żaden, one mają tyle samo życia.
No, chyba tak. Ła, wybuchł ten w końcu klon.
Rozwal...
No ale to jest chamskie, ja jeszcze siedzę na ziemi, a oni mnie już klepią.
Dobra, szukamy wilka.
A wyjdzie sam w końcu chyba, nie?
Kurde, nie, to bez sensu, to źle właśnie. Uwaga!
Ale żem dostał.
Ale dostałam po mordzie.
Znowu się rozczłonkował. O kurde, o kurde.
O, Jezus Maria! Przestańcie mnie gonić, no!
I czy ter?
Jeden zabity. Chyba. Uwaga, bo się... A, ja go... Idę go szukać.
Dobra.
Dobra. I klepiemy go.
Bigo. Uwaga, bo on coś robi. A.
Ciężkie. A wycie to jest to, okej. I z tego wyłażą te robale. Dobra. Wyszedł.
A jeszcze drugi był przecież ciągle.
Się śmieje świnia, nie wiadomo z czego. Wow! Ledwo żyje.
A, muszę się po nosie podrapać.
Nie ma czasu na nosy. Oj, oj, żyję, ale to jest, co to za życie? Ja chyba leczę nas, wiesz?
Dobra.
Dobra. Już zaryzykujmy, stwierdza dlaczego.
Szybko, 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 szukaj go, szukaj go.
Dobra, jest. Wkurzył się.
Uważaj, nic nie widzę.
Co on robił? Wkurzał się, on gryzie, on gryzie, on gryzie. O Boże, o Boże. Rozwalaj skały przy okazji. O Boże.
No kule, nie zawodźcie mnie tak mocno.
No mniej niż połowę życia ma, ale... Szczerze, nie widzę tego. Ała. Teraz nie wiem, co ja robię, gdzie ja jestem. No właśnie.
A, zdechłam.
Serio? On też, dobra. Kurde, dostaję. Nie ruszaj się. Udało się? Nie, ja pierdzielę. Dlaczego się nie udało? Zostaw mnie. O, zablokowałem się na gównie. No te gówna, spadajcie stąd!
Dobra, ja se odejdę gdzieś.
Tylko że z dwoma to będzie przesrane. Co one robią?
Dobra, ja sobie tu poczekam.
O nie, ten mnie goni. Dobra, może teraz?
Dobra, dawaj teraz.
Ja!
A!
No to GG. No! Co ty, chłopie, robisz? On w jednym miejscu cały czas to robi.
<laughs>
Co tu się dzieje, nie?
O, i teraz odpoczywa, ale...
Ale ten drugi jeszcze...
<laughs> Za nie uleczyłeś mnie!
Bo ja nie wiem, co tu się dzieje, nie?
A, znowu zdechłam.
A pierdziule. Aj, teraz mnie zabił. Jak mnie trafił, nie wiadomo skąd i kiedy. No to GG. Uważaj! Dobra, jakimś cudem żyjemy.
Co?
A! No idzie! <laughs> On mnie goni! On mnie goni!
Uciekaj.
Nie goni mnie, nie! Nie! Odczep się ode mnie!
Aż piesek zaczął szczekać. <laughs> O nie, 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 nie. Nasz piesek aż się zdenerwował.
Nie dziwię się.
Kurde, umarłem. O Jezus Maria.
Aaaa! Kurde, ale idealnie, ale on się zrespił tam, co nie?
Się zresp jak twój stary, no.
Zrespił. Zrespił.
Piesek!
Piesek!
Nie sabotuj nam nagrania.
Bo drugi piesek zostanie pokonany dzisiaj.
Ale tak samo było z tą sową, że też tam zeszliśmy chyba poniżej 10 tysięcy i dupa była.
Tak! No.
Ajajajajaj. A teraz będziemy się męczyć właśnie z nim. No ale dobra, to widzimy, że teraz kolejny boss to Lysek. Jak się wam podobało, to fajnie. Jak się wam nie podobało, to też fajnie.
To spadajcie. <laughs>
<laughs> Dziękujemy za obejrzenie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się.
Pa, pa!